Przygotowaniem na nieobecność, na zniknięcie, na całkowity dystans emocjonalny. Teraz tonie w tej samej pustce, którą kiedyś serwowała ci na zimnych talerzach z fałszywym uśmiechem. Skomentuj nigdy więcej, jeśli znasz ten ból. Do każdej duszy oglądającej ten materiał. To nie jest tylko wideo. To jest lustro, wiadomość, pobudka. To jest dla tych, którym dano poczuć się jak opcja, podczas gdy dawali z siebie wszystko. Jeśli kiedykolwiek czułeś się zastąpiony, ignorowany lub odrzucony, to jest twoje rozliczenie. Wspieraj ten kanał nie tylko dla mnie, ale aby ta prawda dotarła do tych, którzy jej najbardziej potrzebują. Wspierając ten ruch, ratujesz kogoś od cierpienia w ciszy. Wzięła cię za pewnik, a ty dawałeś lojalność, kiedy ty byłeś zajęty byciem lojalnym, obecnym i uczciwym. Ona kalkulowała, mierząc twój wysiłek, ważąc go w stosunku do swoich opcji. Nie kochała ciebie. Kochała kontrolę, jaką dawała jej twoja lojalność. Każda wiadomość, którą wysłałeś jako pierwszy, każda noc, gdy czekałeś na jej odpowiedź, każdy raz, gdy ignorowałeś jej dystans, by zachować spokój, karmiłeś jej iluzję władzy. A ona jej użyła. Współczesne związki wyhodowały roszczeniowość, a nie miłość czy lojalność. Wierzyła, że twój czas, energia i zaangażowanie są gwarantowane tylko dlatego, że jest kobietą, że twoja emocjonalna inwestycja jest jej prawem, a nie czymś, co musi odwzajemnić. I na to pozwoliłeś. Zachowywałeś się jak dżentelmen w świecie, który czerpie zyski ze złamanych serc. Dawałeś jej wyłączność, podczas gdy ona dawała uwagę wszystkim innym. Ty planowałeś przyszłość, ona żyła chwilą. Publikowała prowokacyjne zdjęcia, pisała do starych adoratorów, a ty usprawiedliwiałeś to jej niepewnością. To był brak szacunku. Ignorowałeś swoje instynkty, bo twoja miłość była prawdziwa, a prawdziwa miłość zaślepia mężczyzn w świecie pełnym iluzji. Walczyłeś o jej miłość, podczas gdy ona bawiła się uwagą innych. Zostałeś wierny, podczas gdy ona flirtowała z ideą zastępstwa. Zostałeś nie dlatego, że byłeś słaby, ale dlatego, że wierzyłeś, że w końcu zobaczy twoją wartość. Myliłeś się, widziała. Po prostu jej to nie obchodziło. Testowała cię ciszą, chłodnymi spojrzeniami, emocjonalnym wycofaniem. Chciała zobaczyć, czy pękniesz. Nie pękłeś. Wygiąłeś się, skręciłeś i złamałeś w środku, ale zostałeś. Zabiłeś części siebie, by utrzymać jej uwagę, ale uwaga to nie miłość, a miłość bez szacunku to powolne znęcanie się.
Każdym wybaczeniem jej braku szacunku ona traciła więcej szacunku do ciebie. Kobiety nie kochają mężczyzn, po których mogą deptać. Kochają mężczyzn, którzy potrafią odejść. A ona wiedziała, że ty tego nie zrobisz. Pchnęła więc mocniej, aż twoja dusza się zawaliła. Wtedy się obudziłeś. Kiedy zdałeś sobie sprawę, że miłość nie ma kosztować cię godności. Wyciągnąłeś się po cichu. Przestałeś pisać pierwszy. Przestałeś się tłumaczyć. To milczenie wstrząsnęło nią bardziej niż jakakolwiek kłótnia, ponieważ nigdy nie bała się cię stracić, dopóki nie zdała sobie sprawy, że mówisz poważnie. Teraz przewija twoje stare wiadomości, opłakując wspomnienia, które zlekceważyła. Ale ty zniknąłeś. Emocjonalnie, mentalnie, duchowo. Wstąpiłeś wyżej. Odzyskałeś swoją energię, swoją męskość. Zrozumiałeś, że kobieta, która nie odwzajemnia twojej lojalności wysiłkiem, nie jest nagrodą. Jest rozproszeniem. Teraz to jej kolej siedzieć w ciszy. Nie sprawdzaj jej. Ona tęskni, ale to już nie jest twoja sprawa. Twoje uzdrowienie nie jest jej zadośćuczynieniem. Zostawiła cię. Zagrała tobą. Straciła cię. I nie, to nie jest twoja rola, by dawać jej lekcje. Życie to zrobi. Żal to zrobi, a co z tobą? Ty się podnosisz, odbudowujesz się, ustalasz granice. Twoja obecność jest darem, a nie gwarancją. Uczysz się rozpoznawać czerwone flagi i nie malować ich na biało z rozpaczy. Idziesz na siłownię dla dyscypliny, nie dla zemsty. Gonisz swój cel, nie dla odwrócenia uwagi, ale dla dominacji nad własnym życiem. Wzrastasz tak zaciekle, że nawet twoje dawne ja cię nie rozpozna. Kiedy pojawi się następna kobieta, nie będziesz tolerować okruchów, bo ucztowałeś ciszą i szacunkiem do samego siebie. Nie będziesz błagał o miłość, bo nauczyłeś się, że miłość jest odzwierciedleniem wzajemności. Pozwól jej poczuć konsekwencje twojej nieobecności. Wybrałeś siebie, wybrałeś spokój, wybrałeś dziedzictwo ponad pożądaniem. Próbowałeś wszystkiego, a ona była tylko chwilową kotwicą, wlewałeś energię i lojalność, by zbudować coś stabilnego, a ona po cichu testowała granice, jak wiele ujdzie jej na sucho. Nie pękłeś. Dostosowałeś się, kompromitowałeś części siebie, których ona nigdy nie zasłużyła dotknąć. Próbowałeś wszystkiego, od romantycznych randek po szczere rozmowy. Wybaczałeś jej emocjonalną niedojrzałość, tłumaczyłeś się przed przyjaciółmi. W najgorszym momencie myślałeś, że to twoja wina. Ale prawda jest taka, że nigdy nie była gotowa, by cię kochać, bo miłość wymaga odpowiedzialności i konsekwencji. Świat randek karmi kobiety iluzją, że zawsze jest coś lepszego o jedną wiadomość dalej. Traktowała twoje zaangażowanie jak plan awaryjny. Byłeś jej kulą emocjonalną, terapeutą, dostawcą, dopóki nie poprosiłeś o coś w zamian. Szacunku, wysiłku, odpowiedzialności.
Wtedy nagle stałeś się kontrolujący, toksyczny, zbyt wymagający. Zniekształcała narrację, gdy wskazywałeś na brak równowagi. To nie była paranoja, to była intuicja. Grała na twojej empatii, użyła twojej lojalności. Gdy ty dawałeś więcej, ona dawała mniej. Uważała spokój za nudę, nie zdając sobie sprawy, że sabotuje mężczyznę, o którego modli się większość kobiet. Uwierzyła, że twoje przebaczenie jest słabością. Przestałeś się śmiać, zacząłeś wahać się przed mówieniem. Przestałeś być sobą, byleby tylko ją utrzymać. I wtedy naprawdę przegrałeś. Bo w momencie, gdy mężczyzna zaczyna się samocenzurować, by uszczęśliwić kobietę, już oddał swoją władzę. Nie zostawiła cię. Ty zostawiłeś siebie. Twój cel to nie odzyskanie jej, lecz odzyskanie siebie. Zerwij wszystkie więzi emocjonalne. Wypełnij swój harmonogram postępem. Zainwestuj energię, którą marnowałeś na nią, w swoją kondycję, biznes, cele. Buduj emocjonalną dyscyplinę. Nie szukaj zamknięcia. Nie potrzebujesz go. Jej zachowanie było twoim zamknięciem. Zrozum, że miłość wymaga wzajemności. Gdy kobieta widzi, że bez względu na wszystko zawsze jesteś, przestaje się starać. Twoja praca polega na tym, by iść dalej. Myślała, że nigdy nie odejdziesz, grała w swoje gry, a ty ciągle reagowałeś uprzejmością, bo wierzyła, że jesteś emocjonalnie uwięziony. Byłeś uzależniony od iluzji, że to może się udać. Ale kobieta, którą udawała na początku, nigdy nie istniała. Była aktem, maską, by cię złapać. Zaczęła cię porównywać do innych, byś poczuł, że nie jesteś wystarczający. Chciała, żebyś pracował ciężej, nie dlatego, że cię ceniła, ale dlatego, że pragnęła kontroli nad twoją pewnością siebie. Współczesne relacje opierają się na dźwigni, a najwięcej ma ten, komu mniej zależy. Ona to wiedziała. Wykorzystała to. Ludzie nie cenią tego, czego nie mogą stracić. A ona wierzyła, że nie może stracić ciebie, ale coś się zmieniło. Może spojrzałeś w lustro i zobaczyłeś cień dawnego siebie. Obudziłeś się, nie krzyczałeś, nie kłóciłeś się, rozłączyłeś się. To jest to, czego nigdy się nie spodziewała. Mężczyźni tacy jak ty, kiedy decydują się odejść, nigdy nie oglądają się za siebie. To milczenie uderzyło w nią mocniej niż wszelkie błagania, bo było ostateczne. Było brakiem emocji, brakiem dostępności, obecnością szacunku do samego siebie. Teraz to jej ciężar. Pozwól jej w nim siedzieć. Nie odpowiadaj na jej tęsknię za tobą. Zbuduj swoje życie wokół celu. Chcesz szacunku? Odejdź, gdy nie jest wzajemny.
Wybrałeś ciszę ponad chaos. Ona spodziewała się dramatu, a ty zaserwowałeś jej zimną, czystą ciszę. Nie dlatego, że brakowało ci słów, ale dlatego, że twoje słowa straciły wartość w jej świecie. Gdy mężczyzna zdaje sobie sprawę, że jego miłość jest marnowana, coś w nim umiera, ale z tej śmierci rodzi się jego nowa wersja. Cisza to dominacja. To najgłośniejszy język, jakim może przemówić mężczyzna, który był ignorowany, lekceważony i emocjonalnie wyczerpany. Zniknąłeś, bo chaos nie może istnieć bez żywiciela. Przestałeś grać w emocjonalne szachy, w których ona ruszała pionkami, a ty poświęcałeś swojego króla. Teraz ona pamięta wszystko. Kiedy ty się odbudowujesz i znikasz w ciszy swojej ewolucji, ona zaczyna pamiętać wszystko, co myślała, że zapomni. Każdy cichy moment wypełnia się echem twojej obecności. Uważność, ciepło, bezpieczeństwo. Myślała, że to ma zagwarantowane. Teraz jest to duch. Im więcej próbuje cię zastąpić, tym bardziej pamięta, dlaczego nie może odtworzyć tego, co dawałeś. Byłeś dla niej stabilnością w świecie tymczasowych mężczyzn. I zauważyła to dopiero, gdy stałeś się niedostępny. Pozwól jej siedzieć w utracie, kiedy ty idziesz naprzód. Ona siedzi w tej stracie cicho, ale ciężko. To milczenie jest karą. Nie dlatego, że chciałeś jej cierpienia, ale dlatego, że przestałeś ją ratować przed nią samą. Pozwoliłeś jej wpaść w konsekwencje jej własnych wyborów. Jest sama w swojej duszy, otoczona opcjami, które nie dorównują lojalności, którą odrzuciła. Zdaje sobie sprawę, że walidacja od obcych nie zastąpi szacunku jednego prawdziwego mężczyzny. Byłeś tym mężczyzną, ona myślała, że się złamiesz. Ale teraz rozumie, że uwaga nigdy nie była miłością. Milczenie jest jej lustrem. Pamięta, że miała cię, gdy byłeś najbardziej wybaczający, najbardziej lojalny i to zmarnowała. Twoją jedyną pracą jest teraz ciągłe budowanie życia tak kompletnego, tak celowego, że jej rozdział staje się tylko przypisem w znacznie większej historii. Nie straciłeś jej. Ona straciła ciebie. I to nie tylko mężczyznę, którym byłeś, ale mężczyznę, którym miałeś się stać.